Kundalini serca. Lud mój ginie, ponieważ nie posiada wiedzy, czytamy w księdze Ozeasza. O jaką wiedzę tu chodzi? O wiedzę dotyczącą zadania, jakie ma w życiu do spełnienia każdy człowiek, a którym jest zrealizowanie ścieżki powrotu do pierwotnej ojczyzny ludzkości. Warunkiem tego powrotu jest fundamentalna zmiana człowieka, ewangeliczne odrodzenie z wody i ducha. W tym miejscu musi się zrodzić pytanie, co się stanie, jeśli człowiek tego zadania z jakichś powodów nie spełni? Odpowiedzią jest spełni, na pewno spełni, jeśli nie w tym wcieleniu, przy pomocy obecnej osobowości, to w którymś z kolejnych, z udziałem innej osobowości. Dlaczego można mówić o tym z taką pewnością? Ponieważ ludzkość, która z jakichś powodów wykluczyła się ze świata boskiego, objęta jest boskim planem ratunkowym. Doskonały świat, do którego człowiek ma powrócić, służy mu w realizacji tego zadania nieustanną pomocą, między innymi poprzez swoich wysłanników, a także przenikając ziemską atmosferę gnostycznym promieniowaniem niosącym wiedzę, siłę i apel. Człowiek może odczytywać tę wiedzę, przyjmować siłę i reagować na apel tylko dzięki temu, że w jego sercu znajduje się szczególny punkt kontaktowy, relikt nieśmiertelności, pojedynczy atom, który nie należy do tego przemijalnego świata, lecz do świata doskonałego. Różokrzyżowcy nazywają go atomem iskry ducha lub różą serca. Z chwilą, gdy atom ten zaczyna w sercu człowieka przemawiać, a więc uaktywnia się, dochodzi do przełomu. Budzi się również nieziemska siła róży serca. Jest to siła kundalini, kundalini serca, niezbędna do realizacji ścieżki powrotu. Siła wieczności, siła zbawienia, święty ogień, uniwersalny lek, czysta boska energia stwórcza. Na ogół słyszy się o energii kundalini sytuowanej w dolnej części kręgosłupa, w splocie krzyżowym. Zwana jest ona wężem kundalini. W pewnych kręgach dąży się przy pomocy różnych praktyk do pobudzenia i wzniesienia jej kanałem kręgosłupa aż do głowy.
Różokrzyżowcy z istotnych względów nie stosują jednak tych praktyk. Zaczynają od serca. To kundalini serca musi się najpierw w człowieku uaktywnić, do czego dochodzi z jednej strony dzięki boskiemu planowi ratunkowemu, którym objęta jest cała ludzkość, a z drugiej pod wpływem wyczerpujących, wciąż na nowo podejmowanych przez człowieka poszukiwań ścieżki wyjścia z labiryntu życia. Daremność ich doprowadza go w końcu do zaniechania poszukiwań na linii horyzontalnej i do uchwycenia nici Ariadny. Przebudzenie kundalini serca i uaktywnienie jej wywołuje dalekosiężne skutki. Dzięki obiegowi krwi ta boska energia przedostaje się do głowy, wywierając wpływ na przysadkę mózgową, centra myślenia, woli i zmysłów. I dopiero stamtąd spływa prawym pasmem nerwu sympatycznego aż do podstawy kręgosłupa. Tak więc kundalini serca okrężną drogą przez głowę i za pośrednictwem nerwu sympatycznego, oczyszczając napotkane po drodze czakry, dociera do splotu krzyżowego, w którym, jak wspomniano, również mieści się siła kundalini, ale obciążona i zanieczyszczona karmanem danego człowieka. W spotkaniu tym kundalini serca radykalnie oczyszcza kundalini splotu krzyżowego. Wąż kundalini zostaje uśmiercony. I gdy dzieło to dokona się, oczyszczona siła kundalini przedostanie się tym razem lewym pasmem nerwu sympatycznego z powrotem do głowy, do opanowanej już uprzednio przysadki, a następnie do niezdobytej jak dotąd szyszynki. Obieg sił boskiego światła w człowieku dokonał się. Skutki tego są błogosławione. Światło emanujące z obu pasm nerwu sympatycznego ziemskiej osobowości pada na firmament mikrokosmosu, usiany mrowiem świateł, wywierających wpływ na osobowość i utrzymujących ją, jak dotąd, w niewoli. Siła tego emanującego światła wygasza je i uruchamia nowe światła. W ten sposób dochodzi do rewolucji na firmamencie mikrokosmicznym, do odrodzenia aurycznego, które jest podstawą transfiguracji. Osobowość, która już od dawna starała się współpracować i służyć na ścieżce powrotu, jest od tej pory poddana wpływowi nowego nieba mikrokosmicznego i będzie musiała na to zmienione niebo pozytywnie odpowiedzieć. Początek drogi leży więc w sercu.